Hej, witam Cię, Klaudia z tej strony i w dzisiejszej lekcji skupimy się na tym, jak promować swojego bloga, czy też jak przyciągnąć pierwszych 1000 czytelników do swojej strony internetowej. Także mam nadzieję, że już na tym etapie masz stworzoną swoją stronę internetową, masz wybraną niszę, wiesz, dla kogo będziesz pisać treści i wiesz, jakie treści będziesz pisać. A w tej lekcji skupimy się na tym, w jaki sposób promować swojego bloga i jak przyciągać nowych czytelników, a zwłaszcza tych pierwszych czytelników, którzy jeszcze nie mają pojęcia na temat istnienia Twojej strony internetowej. No więc napisałeś czy napisałaś posty na swoim blogu, stworzyłaś genialne treści, które uważasz, że niesamowicie mogą pomóc Twojej grupie docelowej, natomiast nikt nie czyta tych treści lub nikt nie wie o tym, że te treści się pojawiły. Co zrobić, żeby ludzie dowiedzieli się, żeby zdobyć tych pierwszych czytelników swojego bloga, żeby po prostu ludzie zaczynali dowiadywać się o Twoim istnieniu? Ok, więc stworzyłam na ten temat posta na moim blogu, w którym przedstawiam 14 kroków, które musisz wykonać po opublikowaniu swojego posta na blogu, żeby właśnie przyciągać jak największą grupę czytelników. Także zostawię link do tego posta pod tym filmem. Natomiast w tym filmie pokrótce opowiem Ci mniej więcej, co trzeba zrobić, żeby właśnie tych pierwszych czytelników na naszego bloga przyciągnąć. No więc kiedy publikujemy naszego posta na blogu, w pierwszej kolejności chcemy, żeby dowiedziała się jak największa grupa osób, żeby jak najwięcej ludzi weszło przeczytać tego posta, ponieważ to też ma później wpływ na właśnie ranking w Google, jak bardzo będziemy pozycjonowani, na którym miejscu, ponieważ to pokazuje Google, że Twoje treści są ciekawe, kiedy dużo ludzi na nie wchodzi. No więc chcemy, żeby jak najwięcej osób przeczytało teraz tą treść. Więc co robimy w pierwszej kolejności? Powiem Ci, co ja robię. W pierwszej kolejności wykorzystujemy to, co już mamy. Więc najlepiej podzielić się informacją w mediach społecznościowych z ludźmi, którzy już nas obserwują. Czyli tutaj mam nadzieję, że masz założonego fanpage'a, który jest odpowiednikiem Twojej strony internetowej, tak, Twojej niszy. Masz być może Instagrama, być może masz YouTube'a, być może masz LinkedIn, czy masz Twittera, czy jesteś na Quora. Bez względu na to, którą platformę mediów społecznościowych używasz na co dzień, tam właśnie dzielisz się informacją na temat tego, że napisałeś takiego właśnie posta. Więc tutaj ja nie mówię Ci, żeby na tych wszystkich platformach od razu wszędzie pisać, że masz tego posta, bo ja wiem, że to jest wręcz niewykonalne, może jest wykonalne, ale bardzo czasochłonne, żeby być aktywnym na wszystkich mediach społecznościowych. Natomiast warto wybrać sobie na początek dwa media społecznościowe, w których będziemy regularnie budować relacje z tymi naszymi odbiorcami. Także jeżeli jest to na przykład fanpage na Facebooku i Instagram, to właśnie tam udostępniamy informacje na temat naszego posta. Najlepiej napisać krótką taką intrygę, krótki tekst, o czym jest ten właśnie nasz post na blogu, dodać zdjęcie i oczywiście link do naszego posta, tak, żeby ludzie wiedzieli, jak mają wejść i przeczytać ten artykuł. Więc tutaj w pierwszej kolejności wykorzystujemy media społecznościowe i oczywiście również swój osobisty profil na Facebooku, tak, dlatego że tam też masz mnóstwo znajomych, którzy mogą być zainteresowani Twoją treścią. Jeśli chodzi o wybór tych mediów społecznościowych, na których będziesz najbardziej aktywny i tam będziesz informować ludzi o swoich postach, to po prostu skup się na tych mediach, na których znajdują się Twoi potencjalni klienci, Twoi odbiorcy, Twoi czytelnicy. Czyli tutaj w poprzednich lekcjach pokazywałam Ci, jak stworzyć personę, jak stworzyć sobie właśnie charakterystykę swojego potencjalnego klienta, żeby to wszystko wcześniej ustalić i odpowiedzieć sobie na ważne pytania odnośnie naszej marki. I te informacje, jeżeli już wcześniej są ustalone, to wiemy, które media społecznościowe wybrać, żeby być tam, gdzie są nasi odbiorcy, bo wtedy ma to sens, tak? Ci ludzie będą trafiać na naszą stronę internetową poprzez to, że budujemy z nimi komunikację i ich regularnie informujemy na temat tego, że coś tam się na naszym blogu dzieje. Więc pierwszy krok tutaj na pewno wykorzystuj media społecznościowe. No a jeśli zastanawiasz się, jak możesz zautomatyzować właśnie to, żeby na tych wszystkich platformach, których tworzysz swoją markę w mediach społecznościowych, żeby to automatycznie się udostępniało, to możesz wykorzystać takie narzędzia do automatyzacji. Jednym z takich narzędzi jest Buffer, którym możesz po prostu zautomatyzować posty do przodu i będą one się udostępniać na wszystkich Twoich platformach, czy to będzie Facebook, Instagram, Pinterest, LinkedIn i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mamy Buffer, mamy Hootsuite i mamy Later się pisze. I tutaj możemy właśnie na tych platformach sobie zautomatyzować te posty do przodu, żeby po prostu one pracowały dla nas, kiedy my na przykład nie mamy czasu, żeby udostępniać posty. Kolejny krok, drugi, w jaki sposób promować swojego bloga, żeby przyciągać pierwszych czytelników, to są fora dyskusyjne. I co tutaj mam na myśli? No nie wystarczy wrzucić post w cały ten wir informacyjny na Twoim Facebooku, na Twoim profilu, czy fanpage'u, czy Instagramie informacji o tym, że stworzyłeś właśnie jakiś tam artykuł ważny dla Twoich czytelników na blogu. Warto też właśnie wchodzić w miejsca, gdzie są właśnie ci odbiorcy już tego tematu, o którym piszesz. Czyli powiedzmy, jeżeli piszesz o fotografii, na temat właśnie jak fotografować parki narodowe w Polsce, no to warto tutaj poszukać na Facebooku grup, które skupiają się na temat fotografii, tak? I kiedy dołączysz Ty jako osoba prywatna, czy też jako fanpage do takiej grupy, to warto właśnie tam udostępniać informacje na temat, że taki post na Twoim blogu się pojawił. Natomiast bądź tutaj bardzo uważny, kiedy dołączasz do takich grup, ponieważ to nie chodzi o to, żeby wejść do tej grupy, zostawić link do swojego posta i wyjść. Tutaj w tych grupach bardzo ważne jest, żeby budować relacje z tymi uczestnikami tej grupy, tak? Z użytkownikami, którzy tam właśnie w tej grupie są aktywni. Co mam na myśli budować relacje? Udostępnić od czasu do czasu post tylko i wyłącznie dla tej grupy, czy zdjęcie, czy jakiś filmik, czy coś, co da wartość tym ludziom. A później, kiedy właśnie ludzie gdzieś tam rozpoznają Cię w tej grupie, że jesteś osobą, która daje ciekawe rzeczy i kiedy Ty udostępnisz informację, że napisałeś artykuł na swoim blogu, to ci ludzie chętniej będą chcieli wejść na bloga Twojego i przeczytać Twój artykuł, niż jeżeli wejdziesz po prostu jak taki obcy człowiek gdzieś tam z doskoku i nagle wrzucisz tylko link i będziesz liczyć na to, że mnóstwo ludzi się zainteresuje Twoim artykułem. Jest szansa, że wejdzie jakaś ilość osób, ale na pewno większa szansa jest, że wejdzie więcej tych osób, kiedy zbudujesz z tymi ludźmi relacje w tej grupie. Także kiedy piszesz bloga w danej niszy, to Twoim zadaniem jest dołączyć do grup tematycznych, takich jak w temacie, jakim prowadzisz bloga, i później tam być właśnie takim lojalnym tej grupie, być aktywnym, udostępniać treści, budować relacje z odbiorcami i tam właśnie udostępniać również informacje na temat swoich artykułów na blogu, oczywiście zostawiając odpowiednie zdjęcie i link do swojego bloga. Oprócz grup na Facebooku również znajdują się w internecie różne fora dyskusyjne, czy też jest na przykład taki portal jak Quora, gdzie możesz również tam właśnie budować relacje z użytkownikami tych miejsc, odpowiadać na różne ich pytania, dawać im wartość, rozwiązywać różne ich problemy w danym temacie, opisywać jakiś temat, tak? I tam właśnie przeplatając w tym tekście informacje na temat tego, że na Twoim blogu jest obszerny artykuł w tym temacie i tam właśnie wtedy stamtąd odsyłać ludzi do swojego bloga. Trzecim krokiem i takim sposobem na przyciągnięcie czytelników do swojego bloga jest pisanie postów gościnnych dla innych blogerów. Czyli co tutaj mam na myśli? Szukasz ludzi w Twojej niszy, którzy piszą już blogi i mają już jakąś zbudowaną popularność i mają już odbiorców podobnych do Twoich odbiorców i piszesz do tych blogerów z taką propozycją, że napiszesz post gościnny na ich bloga. Kiedy Ty piszesz post gościnny na bloga do właśnie takiej strony, która jest podobna do Twojej, to w ten sposób robisz taką autopromocję siebie u kogoś, u innych odbiorców, tak? Dla jego odbiorców, którzy są również potencjalnie Twoimi odbiorcami. I to jest genialny sposób, który stosuje bardzo dużo amerykańskich czy też angielskich blogerów, których ja obserwuję w internecie, którzy właśnie od startu do pierwszych tysięcy czytelników na swoim blogu działają właśnie w ten sposób, pisząc do, że tak powiem, większych blogerów, w którym dają propozycję, że właśnie napiszą dla nich post gościnny lub wystąpią dla nich w jakimś wywiadzie i tak dalej. Oczywiście możesz tutaj otrzymać dużo odmów, tak? Dużo blogerów może się nie zgodzić, natomiast muszę Cię tu uspokoić, że większość blogerów jednak to jest taka społeczność, która pomaga sobie nawzajem. To są tacy, można powiedzieć, ludzie z branży, którzy się wspierają, raczej nie traktują siebie jak konkurencja. I bardzo często tacy blogerzy są otwarci na to, żeby właśnie, żebyś Ty napisał dla nich post gościnny lub on napisał post gościnny u Ciebie, bo to działa w dwie strony. Także tutaj nie krępuj się, tylko właśnie zrób research takich podobnych stron do Twoich, podobnych blogów, podobnych nisz. Zrób sobie listę najlepiej w Excelu i konsekwentnie pisz do właśnie autorów tych blogów z propozycją, że napiszesz post gościnny. No i alternatywą tego właśnie, tej formy pisania artykułów dla kogoś może być właśnie Quora. Quora to jest takie narzędzie, platforma też społecznościowa, na której ludzie zadają konkretne pytania w konkretnej dziedzinie i eksperci odpowiadają na te pytania. Czyli na przykład ktoś zadaje pytanie, jak zacząć zarabiać na blogu, albo jakie są formy zarabiania w internecie i ja jako ekspert w tym temacie, czy też osoba, która chce się wypromować w tym temacie, odpowiadam na to pytanie z mojej wiedzy, tak? I po prostu tworzę tutaj jakby taką markę wokół siebie na tej platformie, odpowiadając profesjonalnie na to pytanie i zostawiając na końcu link do mojego bloga, czyli zostawiając link do artykułu, w którym na przykład więcej ten temat poruszam, tak? Więc Quora jest świetnym narzędziem. Zrobię na pewno na ten temat tutorial, który udostępni się na moim kanale YouTube, jak korzystać z Quory, żeby promować siebie jako eksperta. Jest to jakby narzędzie, które ja dopiero niedawno odkryłam, wiedziałam, że istnieje, ale jakby nie korzystałam z tego.
Ale Tobie naprawdę polecam, bo ma to niesamowite zasięgi i staje się coraz bardziej popularne. Także to jest świetne narzędzie, które może sprowadzić ruch na Twoją stronę poprzez właśnie to, że Ty jakby promujesz siebie przed konkretną grupą odbiorców. Czwarty krok budowania jakby czytelnictwa na Twoim blogu, czy też promowania Twojego bloga jest korzystanie z autorespondera mailowego w celu zwiększenia właśnie liczby osób, które wchodzą na Twoją stronę. Czyli co tutaj mam na myśli? Polecam Ci już na samym początku, kiedy zaczynasz budować swojego bloga, stworzyć tak zwany zapis na listę mailingową. Lista mailingowa to jest budowanie właśnie grupy odbiorców, którzy mogą być Twoimi potencjalnymi klientami. Czyli to tak jak Ty zapisałeś się na przykład na mój kurs, czy pobrałeś mój e-book i zapisujesz się na moją listę mailingową, czyli tak zwany newsletter, gdzie ja mogę Ci wysyłać jakieś informacje, które uważam, że są ważne, żebyś o nich się dowiedział. Także od samego początku budowania swojego bloga warto właśnie stworzyć taki lead magnet, który będzie jakby taką motywacją dla Twoich odbiorców, żeby zostawić swój adres e-mail. Lead magnet to innymi słowy jakiś prezent, jakąś na przykład checklistę, PDF, jakąś lekcję, jakiś film, coś, co człowiek uzna za wartościowe w zamian za adres e-mail, tak? Ty później wysyłasz ten prezent na maila tej osobie. Także kiedy właśnie tworzysz taką listę mailingową, to wtedy nie musisz szukać swoich odbiorców na zewnątrz swojego bloga, tylko jakby promujesz go już wewnątrz ludzi, którzy już są Twoimi fanami, tak? Oczywiście tą listę mailingową budujemy konsekwentnie i jest to proces, nie będziemy mieli prawdopodobnie, <laughs> no nie będziemy mieli na samym początku budowania naszego bloga nikogo na tej liście, tak? Bo to jest praca, którą trzeba wykonać, żeby tą listę mailingową również rozpromować. Natomiast tutaj polecam Ci, żeby ustawić właśnie ten formularz zapisu na listę mailingową już od samego początku, kiedy uruchamiasz swojego bloga. I tutaj jeśli chodzi o zbudowanie tego formularza zapisu, to ja polecam Ci używanie takiego narzędzia, jakim jest MailerLite, z którego ja sama korzystam. Do 1000 subskrybentów masz możesz bezpłatnie używać go, tak? Możesz bezpłatnie wysyłać te maile do swoich odbiorców, możesz bezpłatnie korzystać z tworzenia tych gotowych szablonów stron landingowych, tak? Tych stron zapisu. A później jak przewyższa ta liczba 1000 subskrybentów, zaczynasz płacić niewielką sumę. I tutaj mam dla Ciebie prezent. Korzystając z mojego linku polecającego właśnie MailerLite'a, otrzymasz 100 zł zniżki przy kolejnych, jeżeli skorzystasz oczywiście i zapiszesz się na MailerLite'a i przekroczysz te 1000 subskrybentów, to później oczywiście dostaniesz te 100 zł takiego kuponu zniżkowego żeby móc korzystać z ich usług. Także bardzo Ci polecam MailerLite'a. Ja korzystam już od 3 lat na wszystkich moich stronach i jestem mega zadowolona, bo jest to mega proste w używaniu, w tworzeniu tych stron, w tworzeniu tych automatyzacji, że te maile same się wysyłają i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj za dużo się rozpowiadać na ten temat, natomiast stworzyłam tutorial jakiś czas temu, jak stworzyć taką stronę zapisu w MailerLite, jak się w ogóle zarejestrować, to też możesz bezpłatnie zobaczyć. Zostawię link do tego tutoriala pod tym filmem, żebyś mógł również, jeżeli chcesz już na tym etapie stworzyć sobie taką listę mailingową, to polecam Ci naprawdę zrobić ten właśnie formularz zapisu i budować tą listę mailingową już od samego początku, kiedy tylko uruchomisz swojego bloga. I teraz bonus, dam Ci jeszcze 4 inne kreatywne, sprawdzone sposoby na zwiększenie ruchu na blogu, poza promocją w mediach społecznościowych, poza promocją w mailach, poza publikowaniem postów w grupach czy też forach i publikowaniem postów gościnnych na różnych blogach podobnych do Twojego. Jest innych kilka technik, które możesz osobiście zastosować, aby szybko zwiększyć ilość odbiorców na Twoim blogu. Więc pierwszym takim sposobem jest na pewno przeprowadzanie wywiadów z ludźmi z Twojej niszy. I co tutaj mam na myśli? Bardzo fajnym sposobem jest właśnie odzywanie się do ludzi, którzy są już w tym temacie trochę dłużej niż Ty i przeprowadzanie z nimi wywiadów. Nie ma nic lepszego niż uczenie się od ekspertów, którzy są w branży, w której Ty jesteś, ponieważ nie tylko zyskujesz Ty, bo uczysz się od tych ludzi, ale również Ty jako osoba, która też jest w tej branży, promuje się przed publicznością tego Twojego eksperta. Czyli załóżmy, Ty zaczynasz bloga, w którym chcesz mówić o network marketingu, a ja już jestem ekspertem w tematyce network marketingu i chcesz się wypromować w temacie network marketingu, także zapraszasz mnie do siebie na wywiad i przeprowadzamy tutaj taką rozmowę i Ty dzięki temu, że przeprowadzasz tą rozmowę ze mną, nie tylko uczysz się ode mnie, ale również jesteś promowany przed moimi odbiorcami, tak? Ludźmi, którzy już mi zaufali i którzy już jakby mnie obserwują, tak? Ponieważ ja będę promować również ten wywiad na swoich mediach społecznościowych i w swoich platformach. Także nie ma nic lepszego niż właśnie uczenie się od znanych osób w Twojej niszy i nie tylko właśnie, żeby wyeksponować siebie, ale również budujesz relacje z tymi ludźmi w Twojej niszy, budujesz markę eksperta oraz tworzysz taką ekspozycję przed większą publiką, właśnie ludzi, którzy są już obserwatorami Twojego gościa na wywiadzie. Oprócz tego możesz wykorzystać te wywiady do swoich postów na blogu, czyli możesz je jakby opisać w formie treści lub możesz budować markę na kanale YouTube lub możesz to też również stworzyć w formie podcastu. Także ten sam materiał możesz wykorzystać na różne sposoby, a przy tym oczywiście budujesz markę siebie przed innymi ludźmi, o co nam chodzi, żeby właśnie sprowadzić ruch na Twoją stronę. Kolejny taki sposób, który może spowodować, że więcej ludzi wejdzie na Twoją stronę, to jest właśnie nawiązywanie kontaktów z innymi blogerami w Twojej niszy, ale już teraz nie w celu przeprowadzenia wywiadu, ale po prostu nawiązywanie na temat ich blogów na Twoim blogu, czyli wspominanie o nich na Twoim blogu w Twoich treściach. Czyli powiedzmy, jeżeli piszesz jakiś artykuł na blogu, w którym przedstawiasz jakiś temat i wiesz, że jakiś bloger ten temat też gdzieś tam przedstawił, to wspominasz o tym właśnie blogerze, który już ten temat napisał, u siebie, tak? Czyli po prostu pokazujesz, że jest taki ekspert, który też już na ten temat mówił. Mogłoby Ci się wydawać, że odsyłasz swoją publikę, swoich ludzi do innego eksperta. Nic bardziej mylnego. Tutaj właśnie chodzi o to, że Ty temu ekspertowi wysyłasz wiadomość, że wspomniałeś o nim na swoim blogu i bardzo duża jest prawdopodobieństwo, że ten bloger później wspomni na swoim blogu, czy też w swoich social media, że został zapromowany u Ciebie. Także to jest taki lustrzany efekt, co powoduje, że zostajesz promowany przez tego blogera u niego w social mediach, czy też na jego platformach. Więc tutaj nie wahaj się właśnie odzywać do większych blogerów z informacją, że ich zapromowałeś na swoim blogu, bo jest duża szansa, że Ciebie również zapromują na swoim blogu. Jeżeli Cię nie zapromują na swoim blogu, to nic się strasznego nie dzieje. Ty dałeś wartość dla swojej publiki i dla swoich odbiorców i pokazałeś, że też istnieje ktoś inny, a przy okazji budujesz właśnie rolę siebie jako eksperta w tematyce, o której piszesz w danym poście. Trzeci sposób na to, w jaki sposób zwiększyć ruch na swojej stronie i sprowadzić pierwszych 1000 czytelników na swojego bloga, to jest po prostu bardzo prosty, <laughs> że tak powiem, sposób, jaki może wydawać Ci się zbyt prosty. To jest po prostu rozmowa o tym, co robisz z ludźmi wokół siebie. Czyli co mam na myśli? Nie wstydź się, że piszesz jakiegoś bloga na jakiś temat przed, powiedzmy, środowiskiem, w którym się znajdujesz. Wręcz przeciwnie, wychodź do ludzi i chwal się swoimi postami, chwal się artykułami, chwal się tym, co robisz, ponieważ nigdy nie wiesz, kto się tym zainteresuje albo kto poleci Twojego bloga dalej.
Bo tutaj nie zawsze może być tak, że powiedzmy akurat z Twoją koleżanką, którą rozmawiasz, ona będzie zainteresowana tym tematem, ale może jej koleżanka będzie zainteresowana właśnie tym tematem i poleci Ciebie. Także tutaj bardzo ważne jest, żeby nie chować się z tym tematem, że coś robisz i liczyć na to, że ludzie w jakiś sposób Ciebie odkryją, tylko mówić otwarcie o swoim blogu, mówić otwarcie o artykułach, które piszesz na swoim blogu, chwalić się blogiem i udostępniać te rzeczy, nad którymi aktualnie pracujesz. Również pamiętaj, żeby odpowiadać na każdy komentarz na swoim profilu, czy też właśnie na fanpage'u, czy w grupach i tam też również przemycać informacje na temat swojego bloga, bo to jest najlepszy sposób właśnie, żeby się gdzieś tam tak pobocznie jakby zapromować przed ludźmi, którzy być może jeszcze wcześniej o Tobie nie słyszeli. Więc wychodź poza swojego bloga, czy też poza swoje profile na mediach społecznościowych do innych ludzi i komentuj ich posty, komentuj ich właśnie artykuły na blogu i tam przy okazji zostawiaj ślad po sobie, zostawiaj właśnie taką promocję siebie. Oczywiście nie rób tego nagminnie, że robisz taki spam, że zostawiasz tylko linki i to wszystko, tylko daj wartość, skomentuj naprawdę wartościowo, daj wartościowy komentarz tego, co tam gdzieś przeczytałeś u kogoś i przy okazji zostaw link do siebie, bo to wtedy właśnie jest zupełnie inna droga budowania tej relacji, nawet z tym blogerem, który właśnie napisał ten post czy artykuł właśnie na blogu. No i czwarty sposób, jak ściągnąć największą liczbę czytelników na swojego bloga, to jest po prostu uczenie się od ludzi, ekspertów, czołowych blogerów w Twojej niszy. Czyli jeżeli jest ktoś, kto w Twojej niszy odnosi ogromne sukcesy i widzisz, że ma fajny biznes, no to czemu by nie zainspirować się tym działaniem, które właśnie ta osoba robi? Spróbuj uczyć się od tej osoby, naśladować jego kroki, oczywiście ze swoją osobowością, nie kopiować jota w jotę to, co on robi, tylko po prostu naśladować procesy, które on wykonuje, tak? Bo jeżeli widzisz, że u kogoś działa dana strategia, dana komunikacja, no to czemu miałaby u Ciebie nie działać? Nie ma tak naprawdę sensu odkrywać koła na nowo, tak? Po prostu znajdź sobie ekspertów, którymi będziesz się inspirować i po prostu według tych wytycznych, w których oni działają, zacznij również Ty działać. Możesz również uczyć się od różnych blogerów, którzy nie są w Twojej niszy, natomiast widzisz, jakie taktyki oni stosują i zastosować to u siebie. Więc przyglądaj się, co ci blogerzy zrobili dobrze, co u nich zadziałało, zanotuj sobie to gdzieś i po prostu zastosuj u siebie. Obserwuj, jakie dało Ci to wyniki. Jeżeli okaże się, że Że to zadziałało u Ciebie, to po prostu skaluj to, rób tego więcej. I w pewnym momencie zobaczysz, że naprawdę na Twoim blogu zaczyna się robić niesamowity ruch, dlatego że zrobiłeś jakieś działania w tym kierunku, tak? Nie licz na to, że napiszesz post na blogu, czy stworzysz ileś artykułów i nagle ludzie Cię tak zaczną odkrywać. Oczywiście jest to możliwe poprzez dobre pozycjonowanie słów kluczowych i tworzenie właśnie tego całego SEO swojej strony. Natomiast możesz zrobić dużo więcej niż tylko to SEO poprzez wyjście poza tego swojego bloga, przez te wszystkie formy, o których Ci dzisiaj tutaj opowiedziałam. Więc oprócz tego, co Ci dzisiaj powiedziałam, to pamiętaj, że najważniejsze jest tworzenie wartościowych treści dla swoich odbiorców, żeby wiedzieć, kim jest odbiorca, jakie on ma problemy, jakie ma bolączki, jakich informacji szuka i kiedy dasz wartościowe treści na swoim blogu, to prędzej czy później możesz być niemalże pewny, że ludzie będą wracali do Ciebie, żeby dowiedzieć się więcej na te tematy, o których piszesz, na te tematy, w których oni szukają odpowiedzi. Więc jeśli chcesz, aby ludzie czytali Twojego bloga, musisz dać im do tego dobry powód, żeby chcieli również do Ciebie wracać i żeby chcieli również Ciebie dalej promować. Więc podsumowując, pisz po prostu wartościowe treści, łącz się z ludźmi w swojej przestrzeni i z entuzjazmem dziel się z innymi tym, nad czym właśnie pracujesz. Wszystko inne sukcesywnie ułoży się z czasem. A w jutrzejszej lekcji porozmawiamy sobie o najlepszych sposobach na zarabianie na blogu. Także jeśli oglądasz ten film na moim kanale na YouTube, to zachęcam Cię do zapisu do mojego bezpłatnego 7-dniowego kursu mailowego Załóż bloga i zarabiaj na swoim blogu. Jeszcze raz przypominam, ten kurs jest bezpłatny. Każdego dnia przez 7 dni otrzymujesz jedną lekcję na maila, w której prowadzę Cię za rękę wręcz krok po kroku, jak założyć swojego bloga, jak znaleźć niszę na bloga, jak stworzyć content na swojego bloga i jak zacząć zarabiać na swoim blogu. Także zapisz się na ten kurs i zacznij korzystać, zacznij działać, zacznij budować swój biznes online, ponieważ to jest najlepszy moment, jaki możesz wykorzystać teraz, żeby po prostu zacząć rozwijać swoje dochody w internecie. A oprócz tego, co dzisiaj powiedziałam Ci w tej lekcji, polecam Ci przeczytać mój post na blogu, jak promować swojego bloga krok po kroku, 14 kroków, czyli tutaj bardziej precyzyjnie pokażę Ci szczegółowo, jakie kroki podjąć i w jakich miejscach, jakie informacje udostępnić, żeby właśnie na Twojego bloga weszło jeszcze więcej osób. Także mam nadzieję, że ta lekcja jest dla Ciebie fajną inspiracją do tego, w jaki sposób możesz przekierowywać ruch na Twojego bloga i jak zdobywać tych swoich pierwszych czytelników. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnej lekcji.